Wydarzenie, czyli Wojewódzkie Halowe Igrzyska Samorządowe o Puchar Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Przyjechało do nas jedenaście samorządów z różnych stron naszego województwa. Te samorządy już kilka albo kilkanaście razy startowały w tej imprezie, więc mają bardzo duże doświadczenie. My przecieramy szlaki pierwszy raz, no i myślę, że jako gospodarze musimy być wyrozumiali i pozwolić zwyciężyć innym.
Idea jest, jak mówiłem, dobrej zabawy, ale również popularyzowania, spędzania czasu w sposób, no, nie tylko przy komputerze, o tak powiem.
Jeszcze dwa lata temu zmagałem się razem z wami tutaj w różnych zawodach. No wtedy miałem łatwiej, bo ważyłem trzydzieści kilo więcej i, i mogłem powalczyć z liną, a teraz niestety y, takiej przewagi siłowej nie mam. Ale bardzo się cieszę, że ludowe zespoły sportowe, że samorządy nadal kontynuują tą piękną tradycję.
Bardzo się cieszę, że to właśnie w Mikołajkach, tutaj na naszych Mazurach i w moich też okolicach odbywają się takie świetne zawody samorządowe, bo samorządowiec poza tym, że siedzi za biurkiem, a może niekoniecznie, to jeszcze musi być sprawny.